Muchomor czerwony został oficjalnie grzybem zakazanym. Zatem jeżeli jesteś jego posiadaczem, a w szczególności posiadaczem jego znacznych ilości, to uważaj, bo może Ci grozić kara więzienia nawet do dwudziestu lat. Nim jednak przejdę do sedna sprawy, to muszę powiedzieć, że ja nie zalecam i nie polecam spożywania muchomora czerwonego. Nagrywam o muchomorze czerwonym materiały również nie dlatego, że osobiście go spożywam, a tylko i wyłącznie dlatego, że posiadam kanał o naturze, na którym nagrywam filmy o grzybach oraz roślinach. Opowiadam na tym kanale o polskiej florze oraz o polskiej mykobiocie. Tylko i wyłącznie dlatego nagrywam o muchomorze czerwonym. No ale również dlatego, że jest to bardzo ciekawy temat. Ale żeby dzisiaj nie było tylko i wyłącznie złych informacji, to mam również dla Was dobre informacje, bowiem pojawił się dodatek do tego słynnego atlasu grzybów Ewalda Gerharda, którego już Wam na kanale polecałem. Do atlasu grzybów pojawił się ten oto dodatek. Jest to uzupełnienie o grzyby lecznicze. Ale do książki wrócimy jeszcze za chwilę. Oglądajcie do końca. Pojawi się też kod rabatowy, więc jeżeli byście chcieli nabyć tą książkę taniej, to oglądajcie po prostu do końca. Wyjechałem z Polski do Grecji na wakacje, przyjeżdżam do Polski i patrzę, a tutaj okazuje się, że muchomor czerwony został zakazany. Najpewniej, gdybym był w Polsce wcześniej, to ten materiał pojawiłby się wcześniej. No ale niestety dowiedziałem się o tym z pewnym opóźnieniem.
Are you ready?
Jest.
Go!
A w Grecji, jak to w Grecji, można sobie na przykład skoczyć ze skały do wody. Ja już w dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mówiłem Wam, że istnieje takowe ryzyko, iż muchomor czerwony może zostać zakazany. Ale nie chodzi o to, że zakażemy po prostu rosnąć muchomorowi czerwonemu po lasach. No jest to grzyb należący do naszej mykobioty, no nie sposób zakazać mu rosnąć. Ale w muchomorze znajdują się substancje, substancje o działaniu psychoaktywnym, takie jak muscymol oraz kwas ibotenowy. Natomiast na przykład psylocybina z łysiczek lancetowatych, również grzyba, grzyba, który występuje między innymi na niektórych polskich łąkach, jest wpisana na wykaz substancji o działaniu psychoaktywnym i posiadanie grzybów psylocybinowych podlega określonym sankcjom oraz określonym karom. No i właśnie teraz, siódmego maja, pojawiło się rozporządzenie, które rozszerzyło tą listę, na której to liście pojawiły się różne pozycje, różne substancje chemiczne, ale pojawił się również muscymol oraz kwas ibotenowy. Rozporządzenie z siódmego maja rozszerza niejako ustawę z dwa tysiące piątego roku o przeciwdziałaniu narkomanii. Wniosek jest taki, że aktualnie posiadanie muchomora czerwonego jest sankcjonowane. Jeżeli posiadacie w domu muchomory czerwone, czy to w postaci suszonej, czy to w postaci sproszkowanej, czy na przykład wykonywaliście sobie nalewkę z muchomorów czerwonych na stawy, to są wszystko teraz substancje nielegalne. Więc jeżeli sobie trzymacie to w domu, gdzieś tam na półce, w szafce, to bierzcie pod uwagę, że jeżeli znajdzie to u Was policja, możecie podlegać karze do trzech lat pozbawienia wolności. Ale, ale jeżeli będziecie posiadali tego znaczne ilości, tutaj ustawodawca nie mówi do końca, ile to jest te znaczne ilości, więc podejrzewam, że no już sąd będzie rozpatrywał, czy to były duże ilości, czy to były małe ilości, to wtedy, jeżeli sąd uzna, że to były znaczne ilości, to grozi wam kara od trzech do dwudziestu lat pozbawienia wolności, więc jest to już bardzo poważne przestępstwo. No co tu dużo mówić, nawet niektórzy mordercy czy gwałciciele nie dostaną tej kary dwudziestu lat, a wy za posiadanie znacznej ilości tych substancji no możecie dostać karę naprawdę bardzo dużą, więc uważajcie. Dodatkowo, jeżeli sprzedajecie muchomory czerwone albo przetwory z muchomorów czerwonych, to również musicie uważać, ponieważ również możecie dostać od trzech do dwudziestu lat pozbawienia wolności. No co tu dużo mówić, zostaniecie potraktowani po prostu jak dealerzy. Dealerzy nielegalnym towarem. Dodatkowo warto podkreślić, że już nawet samo zachęcanie czy polecanie komukolwiek spożywania muchomora czerwonego może być karane. Zatem jeżeli posiadacie jakieś swoje social media, jeżeli prowadzicie jakieś grupy na Facebooku, jeżeli macie jakiegoś swojego bloga tematycznego, gdzie piszecie cośkolwiek na temat muchomora czerwonego, to przejrzyjcie swoje treści, bo żeby się nie okazało, że się ktoś do tego przyczepi. To nie znaczy, że nie możecie mówić o muchomorze, nie możecie o nim pisać, jak najbardziej możecie, ale najlepiej zawsze zachować zdrowy rozsądek i tak zredagować tą treść, żeby się nikt do tego absolutnie nie przyczepił. Tutaj jest też kwestia otwarta, jeżeli chodzi o maści, o takie przetwory do zastosowania zewnętrznego z muchomora czerwonego. Na ten moment wydaje się, że z tym akurat problemu nie ma. To można w domu posiadać, to można jeszcze póki co sprzedawać. Ale tak jak mówię, ja nie jestem prawnikiem, więc jeżeli robicie jakieś swoje maści z muchomora i chcecie je komuś sprzedawać, to zapytajcie prawnika, czy to jest w ogóle legalne. Niektórzy też się zastanawiają, a co jeżeli po prostu posiadam swój własny, prywatny las, w którym sobie same z siebie rosną muchomory czerwone, czy jest się czego bać? Czy zostaniecie uznani za hodowców nielegalnych substancji? No, wydaje się, że zdroworozsądkowo patrzeć, jeżeli taka sprawa trafiłaby do sądu, to chyba każdy prawnik by, byłby was w stanie z tego problemu wybronić. Dodatkowo, biorąc pod uwagę, że grzyby psylocybinowe również są zakazane, a również występują w naszym kraju, to chyba nie było jeszcze przypadku takiego, że jakiś posiadacz łąki został skazany za to, że na jego łące naturalnie wyrastają łysiczki lancetowate, więc wydaje mi się, że mimo wszystko w przypadku, w tym przypadku nie ma się czego bać. Natomiast biorąc pod uwagę, że prawo czasami może być różnie interpretowane i szczerze mówiąc ja nie jestem wielkim fascynatem prawa, No to kwestia jest taka troszeczkę kontrowersyjna i otwarta. Zdroworozsądkowo wydaje mi się zatem, że nie ma się czego bać w tym przypadku, aczkolwiek nie jestem prawnikiem, więc nie mogę Wam tego zagwarantować. Niektórzy zaraz powiedzą, no wykrakałeś, mówiłeś, że muchomory czerwone zostaną zakazane, no i zostały zakazane. Ale moi drodzy, ja przede wszystkim w swoich materiałach ostrzegałem, że takie coś może mieć miejsce, ale jednocześnie starałem się wlać pewien zdrowy, przede wszystkim zdrowy rozsądek i mówić o tym, że potrzebujemy przede wszystkim badań nad muchomorem czerwonym, a nie jego zakazów. I byłem zdecydowanym przeciwnikiem zakazywania muchomora czerwonego czy wpisywania muscymolu oraz kwasu ibotenowego na pewne magiczne listy. Inni zaś powiedzą, że winni są inni ludzie, którzy chwalą się w internecie, że spożywają muchomory czerwone. No tak, poniekąd to z tego wynika, aczkolwiek no nie możemy obwiniać ludzi za to, że sobie opowiadają o muchomorze czerwonym i nie możemy ich obwiniać za to, że przekazują swoje własne, prywatne doświadczenia i mówią, że im ten grzyb pomógł na tą i na tamtą chorobę. No po prostu, jeżeli coś działa, przynajmniej jeżeli coś działa według ludzi, no to tworzą się takie efekty sieciowe i te informacje zaczynają. No nie możemy obwiniać ludzi za to, że sobie przekazują jakieś istotne informacje. Jeżeli już kogokolwiek chcecie obwiniać za to, że to zostało wprowadzone, no to obwiniajcie osobę, która to wprowadziła, a każdy sobie może zajrzeć, kto podpisał się pod tym nowym rozporządzeniem, które weszło w życie dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na szczęście, jeżeli się z tą decyzją wybitnie nie zgadzacie, to możecie podpisać petycję, bowiem powstała petycja, którą możecie podpisać na stronie poz kropka org kropka p l. Te dwie książki dla grzybiarza to właściwie niezbędnik, bez którego nie powinien wybierać się w ogóle do lasu. W atlasie po prawej stronie znajdziecie ponad tysiąc gatunków grzybów. Generalnie praktycznie większość grzybów, które spotkacie w lesie, będą opisane w tym atlasie, więc jeżeli na poważnie i bezpiecznie chcecie zbierać grzyby, no to bez tego atlasu nie ruszajcie się. Książka po lewo jest dodatkiem do tego właśnie atlasu. Natomiast ta książka skupia się na grzybach leczniczych, które możecie znaleźć w polskich lasach, więc jeżeli chcecie zbierać grzyby w celach kulinarnych, no to tamten atlas by Wam wystarczył. A je-, ale jeżeli chcecie zbierać grzyby lecznicze i chcecie wiedzieć, jakie one mają właściwości i dodatkowo, jeżeli chcecie wiedzieć, jak dane grzyby można wykorzystać, przetworzyć tak, żeby pozyskać z nich wartościowe substancje, no to polecam Wam właśnie książkę Grzyby lecznicze. W książce znajdują się bardzo ładne zdjęcia. Tutaj zobaczcie na przykład pięknego czernidłaka kołpakowatego. No ale czy widzieliście w ogóle, że taki grzybek może mieć jakiekolwiek właściwości lecznicze? No to jeżeli jesteście ciekawi, no to ta pozycja jest z całą pewnością dla Was. O, zobaczcie, tutaj nawet udało mi się znaleźć grzyba, którego możecie znaleźć w tym atlasie, a jest to akurat piękny uszak bzowy. Zobaczcie, jaka piękna małżowina uszna.
A posiada również pewne właściwości lecznicze. Jeżeli jesteście ciekawi, to wszystkiego dowiecie się z książki. Obie książki są wydawnictwa Molfarma, a akurat autorem tej książki jest Marcin Mul. Książkę możecie kupić na stronie Molfarmy, a z moim kodem rabatowym M A T dziesięć otrzymujecie na nią rabat. Kupując tą książkę otrzymujecie solidną dawkę wiedzy, ale również wspieracie mój kanał. Bardzo dziękuję. Biorąc pod uwagę, że muchomor czerwony jest zakazany, to możecie zadawać sobie pytanie, a którymi grzybami można handlować, które grzyby można pozyskiwać i legalnie sprzedawać. Odpowiedzią jest również ta książka, ponieważ znajduje się tu wykaz grzybów dopuszczonych do obrotu wraz z ich opisami morfologicznymi oraz zdjęciami, więc z tą książką możecie rozpoznawać właściwie wszystkie grzyby, które są dopuszczone w Polsce do obrotu. Więc super sprawa i super dodatek do głównego atlasu. No ale czy rzeczywiście nasza pani kochana minister ma rację, podpisując takie rozporządzenie? No moim zdaniem nie. Ale zapewne znajdzie się grupa osób, która uważa, że jak najbardziej, ponieważ wszelkie substancje psychoaktywne, wszystkie substancje zmieniające stan świadomości są bardzo groźne, są bardzo uzależniające i z całą pewnością powinny zostać zakazane. No to zastanówmy się nad tym, bo oczywiście uważam, że problem uzależnień od różnych substancji jest naprawdę poważny i w szczególności podatne są na niego młode osoby, którym właściwie rujnuje się życie, tak? Uzależnienie może zrujnować każdemu życie. I tych substancji uzależniających różnych jest całe mnóstwo. No ale jak to jest właściwie z tymi grzybami? Może zacznijmy na początku od grzybów psylocybinowych, czyli na przykład od łysiczki lancetowatej. I psylocybina oczywiście też jest prawem zakazana jako substancja psychoaktywna. Nie możecie jej posiadać ani jej sprzedawać. Czy według nauki psylocybina jest uzależniająca? No, ja czytałem w wielu artykułach naukowych, że nie jest uzależniającą substancją, ponieważ... Dlaczego nie jest substancją uzależniającą? Ponieważ nasz organizm się tą substancją bardzo szybko wysyca, w efekcie czego kolejna dawka przestaje działać. Jeżeli będziecie chcieli codziennie przyjmować dawkę alkoholu i być pijani, to nie ma problemu, możecie cały czas pić, cały czas będziecie na bani. Natomiast jeżeli będziecie codziennie przyjmować psylocybinę, no to ona za którymś razem po prostu przestanie działać i koniec, koniec zabawy. Także nie, moi drodzy, psylocybina nie jest uzależniająca. Według różnych organizacji zajmujących się działaniami na rzecz walki z narkomanią, grzyby psychoaktywne zawsze klasują się na ostatnich miejscach. Najbardziej niebezpieczne są twarde narkotyki, jak heroina, kokaina, opioidy, amfetamina. Natomiast grzyby psychoaktywne są, ale gdzieś tam na szarym końcu. Dodatkowo najczęściej ich obecność na tych listach nie wynika z tego, że ktoś jest wyłącznie uzależniony od grzybów psychoaktywnych, ale przyjmuje szereg różnych substancji, no i przy okazji jest uzależniony tak na dobrą sprawę od tego i od tego i od tamtego. Dodatkowo jedną z groźniejszych substancji uzależniających jest, no nie ma co ukrywać, ale alkohol.
Grzyby psylocybinowe właściwie nie odgrywają żadnej roli, co się tyczy kwestii uzależnień. No to może te grzyby psylocybinowe są takie skrajnie, strasznie niebezpieczne, rozwalisz sobie po nich mózg, wątrobę, organy wewnętrzne, cokolwiek. No to też nie. Grzyby psylocybinowe nie uszkadzają wątroby, tak? Alkohol uszkadza, grzyby psylocybinowe nie. A może sobie tymi grzybami mózg potrafisz wypalić? No to też nie. A mimo to są grzybami zakazanymi. Sorry, ale ja czegoś tutaj nie rozumiem. To jest po prostu głupota. Natomiast czy rzeczywiście możemy przyrównać muscymol do, bezpośrednio do psylocybiny? No niekoniecznie. To jest troszeczkę inny związek chemiczny, który działa troszeczkę inaczej. Wciąż nie mamy na jego temat pełnych informacji, wciąż wszystko jest w fazie badań, w fazie eksperymentów, no ale ludzie już na własnych organizmach pokazali właściwie, że nie jest to substancja aż tak bardzo toksyczna, jak się niektórym wydawało, bowiem na przykład w Stanach Zjednoczonych od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące szesnastego roku odnotowano zaledwie jeden przypadek, jeden przypadek śmiertelny po spożyciu grzybów, które zawierały w swoim składzie muscymol oraz kwas ibotenowy. Moi drodzy, kraj trzysta milionów osób, a tutaj tylko jeden pojedynczy, jednostkowy przypadek, któremu też należałoby się bliżej przyjrzeć i zadać sobie pytanie, a co tak na dobrą sprawę było powodem tej śmierci, bo powodów mogło być wiele. Co się zaś tyczy Polski, to nie odnotowano żadnego przypadku śmiertelnego, a do szpitala po spożyciu takich grzybów zgłosiło się szalone, moi drodzy, uwaga, uwaga, siedem osób. Tak, siedem osób się zgłosiło. Więc moi drodzy, o jakiej my w ogóle skali problemu mówimy? siedem osób, tak, zgłosiło się do szpitala z bólami brzucha, bo zjadło muchomory czerwone, które zostały źle przetworzone, no bo brzuch ich rozbolał od kwasu ibotenowego, a nawet nie od muscymolu, bo to kwas ibotenowy jest substancją, której się powinniśmy pozbywać z muchomora czerwonego, a muscymol jest tą substancją, która ma pewne działania. A przecież wiem, że w Polsce muchomory czerwone spożywa całe mnóstwo ludzi w określonych dawkach i nie robi tego, moi drodzy, po to, żeby się odurzyć, tylko robią to w celach leczniczych, ponieważ ktoś im powiedział, że to pomaga na to i na tamto, no i po prostu sobie te muchomory czerwone spożywają. Nie w celach odurzających, w celach leczniczych. Powinniśmy dawać ludziom możliwość wyboru tego, jak chcą się leczyć, tak? Więc jeżeli chcą wykorzystywać tą medycynę, która jest troszeczkę alternatywna, chcą troszeczkę poeksperymentować, a z drugiej strony to nie jest aż tak jakieś bardzo niebezpieczne, jak się okazuje, no to dajmy ludziom to robić. Dlaczego tego w ogóle zakazujemy? I tak, wciąż nie mamy badań klinicznych nad muscymolem. I tak, oczywiście, wciąż nie wiemy wszystkiego o muscymolu. Ale ludzie już wydali werdykt. To działa, nam pomaga. Więc normalny człowiek, który myśli racjonalnie, Pomyślałby tak: no to może faktycznie przebadajmy tego muchomora czerwonego. No faktycznie, może sprawdźmy jego właściwości lecznicze. Może dofinansujmy tych naukowców, niech coś ustalą. W końcu i tak tyle osób spożywa te muchomory czerwone, więc może niech to robią w kontrolowanych warunkach, w warunkach laboratoryjnych, z udziałem lekarzy, a nie gdzieś tam po domu testują sobie na własną rękę, no i jeszcze sobie mogą zaszkodzić, tak? Bo jeżeli samemu trzeba sobie ten muscymol wyekstrahować z muchomora czerwonego, no to nie jest tak bezpieczne, jak ktoś to zrobi w laboratorium, tak? Więc i jest wtedy pewny, że tam jest tylko muscymol, a nie również kwas ibotenowy. No wow, może zróbmy z tego faktycznie coś fajnego. Może coś ci naukowcy ustalą, może będziemy mieli świetny lek na depresję. W końcu będziemy mogli monetyzować, sprzedawać nasze piękne, biało-czerwone muchomory czerwone, naszą dumę narodową i po prostu czynić świat lepszym, czynić świat lepszym, dostarczając mu najnowszej klasy leki. No ale nie, o takie racjonalne, zdroworozsądkowe myślenie to żadnych polityków bym nie podejrzewał.